Cześć moi drodzy, z tej strony Kozik z Miasta Traderów, a to jest nasz weekendowy przegląd rynków. Z racji tego, że mamy zamknięcie tygodnia, chciałem zobaczyć sobie na rynek, jak będzie wyglądało zamknięcie świec, e, zrobić mały przegląd, no i podzielić się standardowo z wami em, swoimi obserwacjami. No dobra, zaczynamy. No dobra, to może zacznijmy sobie od D X Y. E, zobaczcie moi drodzy, co tutaj się em, dzieje, jakie są moje obserwacje odnośnie D X Y em, długoterminowo. Długoterminowo, e, w tym momencie korekta wróciła do bardzo istotnego miejsca, czyli tego F T R-a i się zaczyna mielić. Po dotarciu do F T R-a, po wyczyszczeniu zleceń, przejdźmy sobie na tygodniówkę. Po dotarciu zleceń, e, po dotarciu do, em, strefy na F T R-a, po wyczyszczeniu zleceń dostaliśmy tutaj przebicie, em, przebicie ostatniego szczytu, tak? To jest szczyt, który zrobił nam ten dołek, dostaliśmy przebicie. Następnie cena wróciła w taki sposób i po wyczyszczeniu tego S L-a z tego miejsca dostaliśmy mocne zamknięcie, em, mocne zamknięcie tej świecy, em, mocne zielone zamknięcie tej świecy. Zobaczcie, świeca się zamknęła praktycznie powyżej body tej poprzedniej świecy. E, I co dalej? Moim zdaniem, e, D X Y będzie teraz rósł. Rósł do okolic tego miejsca. Stawmy tak. To będzie strefa do pokonania dla D X Y-a, e, czyli mm, wartość sto dwa, między sto dwa a sto trzy, e, punktów na D X Y. I teraz pytanie będzie, e, mam dziwne podejrzenie, że D X Y zrobi nam coś takiego. Tak? Czyli rozjedziemy strefę, dostaniemy jakąś korektę, czy głęboką, czy płytką, to się, to się jeszcze okaże, jaka tutaj płynność się zbuduje po drodze na tych wzrostach, ale jest spore prawdopodobieństwo, że dostaniemy co najmniej taki ruch na D X Y. Em, to może wam się wydawać, że z między, e, sto dwa punkty a sto pięć punktów to jest mała różnica, ale uwierzcie mi, e, dla tego, em, dla tego indeksu to jest naprawdę spora różnica. Czyli zacznie rosnąć. Umocnienie się, em, dolara, funta, jena japońskiego, tak? I bodajże Kanadyjczyk jeszcze wchodzi do, do indeksu. Nie jestem pewien, nie dam sobie ręki ob-, obciąć za to. Wedle, zgodnie z trendem, e, to może inaczej, zgodnie z trendem powinniśmy, cena po dotarciu do tego, em, do tej strefy powinna kontynuować spadki. Aczkolwiek brakuje mi tutaj mocnego przebicia do kontynuacji tych spadków. Em, dopiero w tym miejscu między sto dwa a sto trzy punkty, em, indeksu będziemy mogli rozważać, co się tutaj dzieje dalej, czy będzie można shortować ten indeks, ponieważ ten indeks normalnie można shortować na wielu, em, giełdach, da się go shortować, nie na wszystkich, ale na wielu.
E, I no i mówię, zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądało, gdy cena nam dotrze, a powinna tą różnicę zrobić um, całkiem szybko. Na pewno w przyszłym tygodniu, e, w przyszłym tygodniu powinniśmy mieć wypełnienie tej ceny. Tak? Czyli mówię, e, czyli powtórka szybka. E, po dotarciu, zgodnie z trendem, po dotarciu ceny do strefy, cena powinna kontynuować dalsze spadki, aczkolwiek brakuje mi tutaj mocnego zamknięcia i mam podejrzenia, że możemy dostać taki ruch, tak? Czyli przebicie tej strefy, zamknięcie powyżej, retest i kontynuacja wzrostów, być może nawet na pokonanie tego szczytu, poprzedniego szczytu, tak? Jest, jest na to sporo szansa. Także obserwujcie D X Y, um, wzmocnienie D X Y, tak, czyli um-, umocnienie się również dolara amerykańskiego powoduje korekty na akcjach. Mniejsze lub większe, ale korekty mogą się pojawić. No dobra, tyle jeżeli chodzi o D X Y. Przes-, przeskoczmy na bitka. Dobra, bo tutaj widzę, że nie mam pełnej analizy, także zrobimy od początku. Kto oglądał ostatni filmik wie, po przekroczeniu tego szczytu, tak, po przebiciu tego szczytu dostaliśmy korektę, kontynuację w górę, również pokonanie tego, tego szczytu, który zrobił nam ten dołek, powoduje, że zmieniamy trend na interwale tygodniowym, em, czyli właściwie to wciąż jest, em, interwał krótkoterminowy i prawdopodobnym celem ceny w tym momencie, oczywiście po korektach mniejszych, głębszych, e, będą okolice czterdziestu, em, czterdzieści, czterdzieści osiem, e, tysięcy dolarów, tak? Także jeżeli chodzi, em, o day trading, to spodziewam się małej korekty teraz z tego miejsca, w którym jesteśmy. Liczę cały czas na korektę. Na początku obserwowałem to miejsce, aczkolwiek tutaj, tutaj postawiłem, em, breakout, obserwowałem zamknięcia, e, i nie było miejsca, nie było tutaj shorta. Cena zamknęła się powyżej, tak, i, i wędruje. I teraz to jest miejsce moje do obserwacji, w której, em, wciąż w razie, jeżeli cena zrobi nam jakiś ładny impuls, jakiś ładny impuls, zanim dotrze do tego miejsca, czyli coś takiego, to na reteście będę szukał, em, wejścia po to, żeby chociaż wypełnić cze-, część tego impulsu. Em, tutaj ja już sobie zamknę, jeżeli ten impuls się pojawi, tutaj sobie zamknę część pozycji, e, i dalej będę obserwował, czy to będzie wyglądało po dotarciu tutaj na przykład dalej tak, to jest bardzo możliwe, tak, ponieważ w tym interwale tutaj mamy wzrosty lub Druga opcja jest przebicie tego, rozjechanie tego miejsca i będziemy mieli głębszą korektę, na przykład w taki sposób, czy dotarcie do tego miejsca, czy oko-, czyli okolic dwudziestu trzech tysięcy, okolicy dwudziestu trzech tysięcy lub nawet niżej, okolice poniżej dwudziestu tysięcy, czyli zebranie kasy z tego miejsca. Dwa, dwie moje em, takie analizy, tak? Dwa moje scenariusze, przepraszam. E, oczywiście po zebraniu pieniędzy stąd lub stąd em, wciąż, mm, wciąż będziemy mogli dalej kontynuować wzrosty. Ponieważ tak jak mówiłem na początku, uważam, że teraz cena chce wypełnić em, okolice czterdziestu do czterdziestu ośmiu tysięcy dolarów. Tak, czyli zobaczcie, zaczynamy z niskiego interwału, obserwujemy, co tutaj się dzieje. Jeżeli się to spełni, e, to jeden scenariusz wzrostowy, najbardziej prawdopodobny, aczkolwiek jeżeli cena zejdzie poniżej, będę szukał przełączenia się, się do shorta, ponieważ jest szansa na to, że cena będzie chciała wypełnić, e, albo okolice dwudziestu pięciu tysięcy, dwudziestu lub dwudziestu tysięcy, tak? To będzie ten przedział. Tutaj może być fajne wejście long, bardzo ciasne, jeżeli zareaguje i tutaj będzie wystarczająco kasy na to, żeby kontynuować wzrosty. Jeżeli nie, no to z tego miejsca lub z tej płynności w tym miejscu. Dobra, tyle jeżeli chodzi o um, bitka. Zerknijmy na Ether. Na Etherze pisałem jakiś czas temu, że będę szukał, kilka dni temu, że z tego miejsca będę szukał um, wejścia w short, aczkolwiek zobaczcie, e, ja jeszcze nie jestem w tej pozycji i ta pozycja jest bardzo ryzykowna, ponieważ przez weekend um, dostaliśmy pewien okres um, stagnacji. Tutaj tylko cena czeka, aż wyjdzie cena, tylko po prostu czeka na to, żeby um, zebrać wystarczającą ilość zleceń i um, zależnie od bitka, tak, bitek będzie kierował, czy lecimy dalej w górę, tak, czy jednak robimy, um, robimy korektę. Korektę, jeżeli ma, by, ma spaść niżej, to moje miejsce do obserwacji na Etherze to są okolice tysiąc osiemset, tysiąc, tysiąc sześćset, tak, i tysiąc trzysta. Dwa takie miejsca, w których spodziewam się większych reakcji. Chociaż długoterminowo, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zwróćcie uwagę na to, że tutaj dostaliśmy fajne przebicie. Tak, oznacza to, że moim osobistym zdaniem fajn, każda korekta w tym miejscu to będą fajne miejsca, to będą fajne miejsca zakupowe po sygnałach na wzrosty, ponieważ targetem, jeżeli stąd kupicie, tak, czy to z tego miejsca, czy poniżej, targetem będzie szczyt, który w tym momencie się tworzy. Bo zobaczcie na strukturę, jak to wygląda, nawet jeżeli mielibyśmy podejść wyżej, tak, To tak wygląda struktura um, Ethereum w tym momencie. Więc warto brać ten scenariusz pod uwagę. Um, dobra, zerknijmy sobie jeszcze na X R P, ponieważ wiem, że wielu z naszych widzów na YouTubie um, obserwuje X R P. Dobra, a troszeczkę można... Nie no, to jest dobra strefa. Ustawię sobie tylko alarm troszeczkę przed, żebym wiedział w razie, jeżeli tutaj pojawi się korekta. Korekty pojawiają się praktycznie zawsze po każdych impulsach. Dostaliśmy zmianę, e, zmianę kierunku. Jakaś stara analiza. Zmianę kierunku i X R P po korekcie. Pierwszy, e, ostatni szczyt to będzie jego target oraz e, po korekcie wypełnienia X R P może, to jest, myślę, że tak w miarę bezpiecznie to jest zero przecinek zero siedem dolara, tak, siedemdziesiąt centów X R P, czyli mm, fajna okazja to jest poniżej pięćdziesięciu centów, siedemdziesiąt centów to jest taka sp-, raczej spokojna, um, spokojna cena dla X R P w tym momencie. Hex. Zerknijmy sobie na Hex. Hex wygląda, mm, Hex wygląda naprawdę fajnie. I Hex już dosyć dawno temu dał nam, um, dał nam sygnał o tym, że chce rosnąć wyżej, czyli jeżeli nawet ktoś tutaj po przebiciu kupił za zero przecinek za siedem centów, tak, e, to, to wciąż była to fajna inwestycja, ponieważ zrobił praktycznie sto procent, um, sprzedając to za dwa razy drożej, tak? Um, no ale dobra, zerknijmy na niższym interwale, um, czy Hex daje tutaj informację o korekcie. E, zerknijmy najpierw na strukturę. Zobaczcie, jak to wygląda. Mamy impuls, większą korektę, impuls i teraz cena może spadać sobie spokojnie nawet tutaj dotąd do pięciu centów, tak? Spokojnie może sobie spadać, e, aczkolwiek już się pojawiają informacje o tym, że ta korekta, która właśnie mam zaznaczoną w tym momencie, jest prawdopodobnie zakończona. E, troszeczkę miejsca, mm, troszeczkę jest jedno zagrożenie powyżej tego szczytu dla Hexa, czyli przybicie dziewięciu centów, które trzeba obserwować, ponieważ z dziewięciu centów wciąż możemy dostać jeszcze jeden spadek na przykład, tak, ale moim osobistym zdaniem to miejsce, ta strefa, ta strefa jest fajnym miejscem na dołączenie się i kontynuację, kontynuację na wzrosty, tak? Dobra, zobaczmy na A D.
A D wygląda również bardzo ładnie. Nic, tylko korekta i up, a korekta dla A D, korekta dla A D widzę w tych okolicach, czyli poniżej, z poniżej czterdzieści dwa centy, między czterdzieści dwa a trzydzieści osiem centów. Myślę, że tutaj cena powinna się troszeczkę pomielić i w pewnym momencie da nam znak do tego, od-, odwrotna głowa z ramionami, da nam znak do tego, że chce rosnąć dalej. Tak? Co mamy dalej? Solana, której nie jestem w ogóle fanem. E, zobaczcie, jakiś czas temu, jakiś czas temu wrzuciliśmy dwie strefy na Solanie. E, to jest tygodniówka. Solana w tym momencie wchodzi w miejsce, e, w miejsce, które jest dosyć sporym zagrożeniem dla Solany. Miejsce jest sporym zagrożeniem dla, dla Solany. Widzieliście e, fajne miejsce do zakupów, to było pomiędzy dziewiętnaście a dwadzieścia, dwadzieścia dwa dolary na Solanie. E, I zobaczymy, jeżeli tutaj przyjdzie ta korekta, to to, to jest również fajne miejsce. E, aczkolwiek nie zdziwiłbym się, gdyby e, jakieś informacje na Solanie spowodowały, że cena by spadła jeszcze niżej, nawet e, w okolice osiemnastu lub jeszcze niżej. No to to nie jest, to nie jest jeszcze, e, to nie jest nie niemożliwe, tak? Dobra. Na razie w tym momencie skupiałbym się na cenie pomiędzy dwadzieścia dwa a dwadzieścia dolarów, tak? To miejsce. To jest cena, w której jest sporo kasy, z której ruch wzrostowy e, będzie miał sporą szansę na kontynuację e, i jakieś oznaki zmiany kierunków, sygnały, niskie R S I, czy cokolwiek to tam z Was używa, co Wam mówi o kontynuacji wzrostów. Myślę, że będzie fajną okazją. Dobra, Litecoin na naszej liście. Litecoin na naszej liście leci bezpośrednio do okolic stu dziesięciu dolarów. I tutaj raczej, jeżeli miałbym szukać przyłączenia się do Litecoina um, wow, inwestycyjnie, poczekałbym spokojnie na jakąś głębszą korektę, aczkolwiek, aczkolwiek jeżeli chodzi o trading, to przed pokonaniem tego szczytu, albo nawet po pokonaniu tego szczytu, jeżeli dostaniemy pokonanie, to czekałbym, obserwował to miejsce między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć dolarów do kontynuacji wzrostów, a Litecoin moim zdaniem, moi drodzy, będzie rósł jeszcze spokojnie do okolic stu, między sto dwadzieścia, sto dwadzieścia a sto trzydzieści pięć dolarów. Dopiero będzie jakieś większe zagrożenie dla Litecoina, skąd może się pojawić jakaś większa korekta.
E, aczkolwiek niższego dołka poniżej czterdziestu dolarów raczej bym się nie spodziewał. No to jest spory, spory przedział, ten Litecoin bardzo, bardzo ładnie rośnie. Mm. I to jeszcze przed alt sezonem praktycznie. Ale mówię, dla mnie ostatnie miejsce to jest, e, to są okolice dziewięćdziesięciu pięciu dolarów. Zobaczmy sobie na Polkę. To są takie kryptowaluty, którymi jestem ja osobiście zainteresowany, które bardzo lubię. No może oprócz Solany. Solany akurat robię dla was. E, dobra. Miejsce zagrożenia dla Polki i to, jak Polka pokona cenę, do której właśnie podchodzi, czyli osiem dolarów. E, czy pokona, tak, ponieważ mamy dwa trendy, spotka, w tym momencie dwa trendy się spotykają. Jeden to jest wzrostowy trend, którego zadaniem jest zrobić wyższy szczyt, to był ostatni szczyt, tak? A trend wzrostowy charakteryzuje się wyższymi szczytami, wyższymi dołkami, tak? Nie może zejść poniżej pięciu dolarów, tak? A jej targetem będzie osiem. Jesteśmy przy siedem, sześć siedemdziesiąt e, i jeżeli miałbym się dołączać do tego, um, oczywiście standardowo bezpieczny stop loss znajduje, musiałby się znajdować w okolicach pięciu dolarów, aczkolwiek po dobrej akumulacji, po jakichś czyszczących, czyszczących ruchach, które jeżeli ktoś z Was wie, jak to dobrze wyznaczać, tego stop lossa można podciągnąć i miejscem dla mnie, którym ja bym był zainteresowany, można powiedzieć tak, um, to jest cena pomiędzy sześć pięćdziesiąt a sześć dolców, tak? sześć dolców poniżej, w okolicach sześciu dolców stop loss bym szukał, bym, bym, bym chciał postawić, tak? I szukałbym tutaj z tego miejsca, nawet można to troszeczkę zmniejszyć do takiej strefy, sześć czterdzieści, tak, sześć pięćdziesiąt. Między sześć a sześć pięćdziesiąt um, szukałbym dołączenia się do rynku w taki sposób, tak? Pamiętając, że targetem w tym wyższym interwale jest szczyt ośmiu dolarów, czyli całkiem fajne procenty, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, na, o grę na dźwigni. Dobra, mamy D O T, B N B i Algo nam zostało. Zobaczmy, jak wygląda B N B. Targetem, moi drodzy, dla B N B będzie cena czterysta, trzysta dziewięćdziesiąt osiem, czyli tak, zaokrąglimy do czterystu dolarów i to będzie miejsce, które B N B chciał, będzie chciało pokonać. Miejsce do dołączenia się, um, najpierw mieliśmy tutaj, to było ostatnie, teraz po przebiciu tego szczytu dla mnie skupiłbym się tu, czyli pomiędzy trzysta trzydzieści trzysta dolarów. To będzie można sobie zmniejszyć odpowiednio. E, dobra, dokładnie wrzucę to na Discorda. Aczkolwiek tutaj jest fajne miejsce do dołączenia, aczkolwiek po przebiciu tego szczytu to będzie miejsce kozik. E, to będzie miejsce między trzysta a trzysta trzydzieści dolarów, którego, w którym szukałbym znowu zmianę kierunku, retest i kontynuacja, pamiętając, że targetem jest czterysta dolarów. Tak? E, ok, i ostatnio algo dla Draga. Jeżeli oglądasz, pozdrawiam. Um, jak wygląda algo? Target dla algo. Szczyt. Miejsce na dołączenie się. Ale to było dobre miejsce. Jejku. Technicznie piękny. Um, po, po zaryzykowałbym, moi drodzy, jeżeli byśmy dostali korektę, zaryzykowałbym, obserwowałbym bardzo uważnie zejście poniżej dwudziestu dwóch centów, ponieważ tutaj wygląda na to, że um, kasa zebrana z tego miejsca, ponieważ tutaj na, um, na futures też było świetne wejście, ta świeca była świetnym sygnałem. E, jeżeli cena zrobi nam tutaj korektę, bardzo uważnie bym obserwował, ponieważ lokalny target jest w tym miejscu zero dwa cztery, zero dwa cztery dokładnie, zero dwa cztery zero jeden dokładnie, tak, czyli po zejściu celuję tutaj, zamknąłbym część pozycji, ponieważ target ultimate jest zero trzy, e, trzydzieści centów, tak? I to ma sporą szansę dopiero takim zagrożeniem dla algo będzie short, short, short. Tutaj za dużo mam tych stref. Tak, to miejsce, czyli zero dwa osiem, e, myślę, byłoby dopiero jakieś większe zagrożenie dla algo. Tutaj jakieś mniejsze, większe korekty będą się pojawiały, aczkolwiek duże zagrożenie, czyli głębsza korekta, nawet być może powtórzenie którychś tych e, miejsc byłaby po dotarciu do dwudziestu ośmiu centów. No i dobra, to tyle, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o dzisiejsze analizy krypto. Mam nadzieję, że były dosyć proste. Jeżeli nie, śmiało pytajcie. Ja z miłą chęcią odpowiem na wasze pytania. Jeżeli coś niedokładnie wytłumaczyłem, postaram się poprawić.
Staram się o tym pamiętać. Jedną z takich wskazówek, które ja dostałem od Was, to jest to, żebym mówił Wam o cenach po prostu, żebym pamiętał o tym, żeby dodawać ceny, kiedy mówię o strefach, tak? Strefa pomiędzy, strefa zagrożenia dla algo, czyli strefa pomiędzy dwudziestu, dwadzieścia osiem centów a trzydzieści centów. No, a jeżeli macie jeszcze jakieś wskazówki, byłbym bardzo wdzięczny za to. Ja Was serdecznie zapraszam na naszą grupę Discordową, do, na nasze darmowe webinary i do oglądania Kacpra na live tradingu, który robi praktycznie codziennie, ponieważ Kacper jest w trakcie robienia challenge'u. Można naprawdę sporo się dowiedzieć, sporo się od Kacpra nauczyć. Kacper również prowadzi dostępne dla każdego takie Q and A na temat fundingu, gdzie możecie zadawać pytania, możecie pytać go o jego challenge. Kacper też wrzuca, będzie wrzucał wypłatę z tego konta. Ja chcę natomiast zacząć program challenge'u bardziej długoterminowy, żeby wam pokazać, że challenge też można zdać nawet w ramach miesięcznych, grając na świeczkach powyżej H cztery. No i tyle. Do zobaczenia, moi drodzy, i słyszymy się na webinarze. Cześć. Raz, raz. Dobra, jeszcze pasujemy. O nie, za gruby będę. Teraz dobierz dokładnie tak, jak to było wcześniej. O, taki szczupły jestem. A mogę się szczuplejszy zrobić. O, bez przesady. No elegancko. Dobra.